Bycie człowiekiem dla mnie to bycie osobą ciekawą, to bycie osobą dociekliwą, bycie w pewnym sensie dzieckiem przez całe życie. Dzieckiem właśnie w tym rozumieniu takiej ciekawości, dociekliwości, która nie zna granic, która dla rodziców, dla opiekunów bardzo często jest kłopotliwa, bardzo często materializuje się u dziecka przez ciągłe zadawanie pytań. I rozumiem, że to może być trudne z punktu widzenia rodzica, na przykład zmęczonego po całym dniu pracy, ale z drugiej strony to jest właśnie to człowieczeństwo. To jest to coś, co, co nas tak zasadniczo odróżnia um, od świata zwierząt. Pomijając kwestie teologiczne, na których się nie znam, dlatego nie chcę się wypowiadać jako autorytet, to rzeczywiście to taka chęć zrozumienia, chęć połączenia kropek. Patrzymy na coś i budujemy analogię. Patrzymy na coś i próbujemy to zrozumieć. Próbujemy nie tylko przeszukując własne zasoby, ale robimy bardzo dużo, żeby pozyskać informacje po to, żeby zbudować sobie jakiś większy obraz. To jest, wydaje mi się, taka cecha charakterystyczna nas ludzi.